Dzień dobry, witam wszystkich. Gorąco pozdrawiam i zapraszam na filmik z lotowania drużyny A. Dzisiaj będzie lotowanych 84 sztuk. Drużyna A w pełnym składzie. Za chwileczkę wystartuje. Prezentacja drużyny. Jestem przy Domagalskiego, naprzeciwko jest CPN Huzar, z boku jest szkoła. No, także lot na rzut kamieniem. Następuje start. Drużyna wystartowała. O! Pod słońce trochę, za blok. No, nie ponagrywam, bo widzę, że za blok poszły, niestety. Zobaczymy, może wyskoczą tutaj. No nie widać nic, bo poszły za szkołę. Nie widzę ich. Słońce świeci prosto w oczy, nie mogę nawet. No nic nie widać. Dziękuję za oglądanie filmu. Pozdrawiam i do następnego filmu. Hejka.